Polska Gola, nowy serial komediowy z tęczą i piłką nożną w tle. pół dnia tutaj na pana czatuję. No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty. Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ja ma pieniądze do wydania. To nie można było tak od razu zacząć. Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż co. Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu! No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i yy, ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Hmm? Ale kto przekupi? Przecież ja sędzie go opłacam. Prezes wzywał? Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania. A jak mają iść? Chłopaki się grzeją. To co chłopaki, mamy piłkę? To może coś pobiegamy? Nie. Księdza chyba jakiś szatan wstąpił. Nie szatan, tylko duch święty. A co Niemcy mają najlepsze? No na pewno nie kobiety. No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli. Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, to się da załatwić. Albo kupić. Co tam masz? Ty patrz, klub Roberta Lewandowskiego poparł ruch LGBTQ. KU? Hmm. co to jest ku? No ku. Kurde, nie wiem? Polska gola. Serial komediowy dla prawdziwych kibiców.